Neale Donald Walsch, Wspólnota z Bogiem. Iluzja potrzeby. Oto pierwsza iluzja. Istnieje potrzeba. To nie tylko pierwsza iluzja, ale i największa. Opierają się na niej wszystkie pozostałe. Wszystko, czego obecnie doświadczasz w życiu, wszystko, co odczuwasz w poszczególnych chwilach, ma swoją przyczynę w tej myśli i w twoich wyobrażeniach na jej temat. We wszechświecie potrzeba nie występuje. Potrzebuje się czegoś, jeśli wymaga się jakiegoś określonego wyniku. Wszechświat nie wymaga żadnego określonego wyniku. Wszechświat stanowi wynik. Podobnie w umyśle Boga potrzeba jest nieobecna. Bóg potrzebowałby czegoś, gdyby pragnął jakiegoś określonego wyniku. Bóg nie pragnie wyniku. Bóg jest siłą sprawczą wszystkich wyników. Gdyby Bóg potrzebował czegoś do osiągnięcia określonego wyniku, skąd by to wziął? Poza Bogiem nic nie istnieje. Bóg jest wszystkim, co jest. Wszystkim, co było i wszystkim, co będzie. Nie ma czegoś, co nie byłoby Bogiem. Łatwiej to uchwycić, jeśli podstawi się życie w miejsce Bóg. Te słowa są zamienne, więc nie wpłynie to na sens, ale pomoże lepiej zrozumieć. Nie ma czegoś, co nie byłoby życiem. Gdyby życie potrzebowało czegoś do osiągnięcia określonego wyniku, skąd by to wzięło? Poza życiem nic nie istnieje. Życie jest wszystkim, co jest, wszystkim, co było i wszystkim, co będzie. Bóg nie potrzebuje, aby działo się cokolwiek innego niż to, co się dzieje. Życie nie potrzebuje, aby działo się cokolwiek innego niż to, co się dzieje. Wszechświat nie potrzebuje, aby działo się cokolwiek innego niż to, co się dzieje. Taka jest natura rzeczy. Tak właśnie jest, a nie jak sobie to wyobrażałeś. Zaczerpnąłeś ideę potrzeby ze swojego doświadczenia, w ramach którego potrzebujesz różnych rzeczy do przetrwania. Załóżmy jednak, że wszystko ci jedno, czy żyjesz, czy nie. Czego wówczas byś potrzebował? Niczego. I załóżmy, że nie jest możliwe, abyś nie żył. Czego wówczas byś potrzebował? Niczego. Poznaj zatem prawdę o sobie. Nie sposób, abyś nie przetrwał. Nie możesz nie żyć. Pytanie nie, czy będziesz żył, tylko jak. To znaczy, jaką postać przyjmiesz. Co będzie twoim doświadczeniem? Powiadam ci, niczego nie potrzebujesz, aby przeżyć. Przetrwanie masz zagwarantowane. Obdarzyłem was wiecznym życiem i nigdy go wam nie odbiorę.
Możecie na to powiedzieć, że co innego przetrwanie, a co innego szczęście. Możesz pomyśleć, że potrzebujesz czegoś, aby przeżyć szczęśliwie, że możesz być szczęśliwy tylko pod pewnymi warunkami. Choć to nieprawda, ty w to wierzysz. A ponieważ wiara wytwarza doświadczenie, tak doświadczyłeś i doświadczasz życia i wyobrażasz sobie Boga, który doświadcza życia w taki sam sposób. Nie jest to prawdą ani w odniesieniu do Boga, ani do ciebie. Tylko że Bóg to wie. Kiedy ty będziesz to wiedział, staniesz się jak On. Opanujesz sztukę życia i odmieni się twoja rzeczywistość. Oto wielka tajemnica. Szczęście nie jest wynikiem określonych warunków. Określone warunki powstają jako wynik szczęścia. To takie doniosłe stwierdzenie, że warto je powtórzyć. Szczęście nie jest wynikiem określonych warunków. Określone warunki powstają jako wynik szczęścia. Dotyczy to również każdego innego stanu istnienia. Miłość nie jest wynikiem określonych warunków. Określone warunki powstają jako wynik miłości. Miłosierdzie nie jest wynikiem określonych warunków. Określone warunki powstają jako wynik miłosierdzia. Obfitość nie jest wynikiem określonych warunków. Określone warunki powstają jako wynik obfitości. Podstaw na to miejsce jakikolwiek inny stan, a pozostanie prawdą, że bycie poprzedza doświadczenie i je wytwarza. Ponieważ tego nie rozumiałeś, wymyśliłeś sobie, że abyś czuł się szczęśliwy, muszą się zdarzyć pewne rzeczy i wymyśliłeś Boga, który pod tym względem jest taki sam jak ty. Lecz skoro Bóg jest pierwszą przyczyną, co może się zdarzyć, czego Bóg nie sprawił na samym początku? I skoro Bóg jest wszechmocny, co może się stać, czego Bóg nie wybiera? Czy jest możliwe, aby zaistniało coś, czego Bóg nie może udaremić? A jeśli Bóg z wyboru tego nie udaremia, czy zaistnienie tego nie jest wynikiem wyboru Boga? Oczywiście, że jest. Ale dlaczego Bóg miałby dopuszczać do zaistnienia rzeczy, które go unieszczęśliwiają? Odpowiedź na to pytanie jest dla ciebie nie do przyjęcia. Nic nie unieszczęśliwia Boga. Nie możesz w to uwierzyć, ponieważ to pociągałoby za sobą wiarę w Boga, który nie potrzebuje i nie osądza, a tego wyobrazić sobie nie możesz. A nie możesz wyobrazić sobie takiego Boga, ponieważ nie umiesz wyobrazić sobie takiego człowieka.
Nie wierzysz, że sam potrafisz taki być i odmawiasz tego samego Bogu. Kiedy zrozumiesz, że potrafisz tak żyć, wtedy poznasz wszystko, co trzeba wiedzieć o Bogu. Zobaczysz, że poniekąd miałeś rację, widząc Boga na swoje podobieństwo. W czym Bóg miałby być większy od ciebie? Bóg jest tym, czym jesteś ty, i ty jesteś tym, czym jest Bóg. Lecz ty jesteś większy, niż ci się zdaje. Mistrzowie to wiedzą. Po świecie chodzą właśnie teraz mistrzowie, którzy to wiedzą. Wywodzą się z wielu tradycji, religii i kultur, ale mają jedną cechę wspólną. Nic nie unieszczęśliwia mistrzów. Na wczesnym etapie rozwoju waszej prymitywnej kultury ludziom daleko było jeszcze do tej postawy. Kierowało nimi wyłącznie pragnienie uniknięcia bólu czy nieszczęścia. Mieli zbyt ograniczoną świadomość, aby zrozumieć, że ból nie musi pociągać za sobą utraty szczęścia. Więc oparli swoją strategię życiową na zasadzie przyjemności, jak ją później określono. Sięgali po to, co sprawiało im przyjemność i wystrzegali się tego, co pozbawiało ich przyjemności lub przysparzało bólu. W ten sposób zrodziła się pierwsza iluzja, myśl, że istnieje potrzeba. Był to pierwszy błąd. Potrzeba nie istnieje. To fikcja. W rzeczywistości nic nie jest potrzebne do szczęścia. Szczęście to stan umysłu. To jednak nie mieściło się w zasięgu pojmowania waszych przodków, a ponieważ uważali, że do szczęścia potrzebne im są pewne rzeczy, założyli, że to samo dotyczy całości życia. Założenie to obejmowało również tę część życia, którą z czasem zaczęli pojmować jako wyższą potęgę. Potęgę, która w koncepcjach pokoleń następnych występowała jako żywa istota, nazywana rozmaicie Allah, Jahwe, Jehowa czy Bóg. Wyobrażenie sobie potęgi przerastającej człowieka nie było trudne. W rzeczy samej było konieczne. Należało wytłumaczyć jakoś zdarzenia, na które ludzie zupełnie nie mieli wpływu. Błąd nie polegał na przyjęciu istnienia Boga, połączonej mocy i energii wszystkiego, co jest, lecz na założeniu, że tej całkowitej mocy i energii było cokolwiek potrzebne, że szczęście, zadowolenie czy spełnienie Boga zależało od czegoś lub od kogoś.
To mniej więcej tak, jakby mówiło się, że pełnia nie jest pełnią, że potrzeba czegoś, aby ją dopełnić. To przecież sprzeczność sama w sobie. Ale oni tego nie dostrzegali. Wielu nawet dziś tego nie dostrzega. Stworzenie Boga zależnego przyczyniło się do powstania mitu kulturowego, mówiącego, że Bóg ma zadanie do wykonania. Innymi słowy, są rzeczy, których zaistnienia Bóg chce i wymaga, a także określone sposoby, w jakich muszą się zdarzyć, aby Bóg był zadowolony. Ludzie sprowadzili ten mit do formułki: bądź wola Twoja. Pogląd, że ja mam wolę, zmusił was do szukania odpowiedzi na pytanie, jaka jest moja wola? Poszukiwania te szybko uzmysłowiły wam, że nie ma co do tego wśród was powszechnej zgody. A skoro nie wszyscy wiedzieli czy zgadzali się co do tego, jaka jest wola Boga, nie wszyscy też mogli wypełniać wolę Boga. Co bystrzejsi na tej podstawie wyjaśniali, dlaczego niektórym powodzi się lepiej w życiu. Ale zarysował się nowy problem. Jak to możliwe, aby wola Boża się nie działa, jeśli Bóg był Bogiem? Widocznie w pierwszej iluzji tkwiła usterka. Powinno to było uzmysłowić ludziom, że idea potrzeby to błąd. Lecz ludzie przeczuwali, że nie mogą odrzucić tej iluzji, bo dobiegłaby tym samym końca rzecz o doniosłym znaczeniu. Mieli rację, ale postąpili niewłaściwie. Zamiast przejrzeć iluzję jako iluzję właśnie i użyć jej do celu, do jakiego była przeznaczona, uznali, że muszą naprawić tkwiącą w niej usterkę. I tak oto w celu usunięcia wady pierwszej.